Doom to seria, o której mogę bez zająknięcia powiedzieć, że byłem z nią od samego początku. Od pierwszych rozbudzających dziecięcą wyobraźnię screenów z jedynki w Secret Service, aż po radosne katowanie demonów w DLC-kach do Eternala, seria towarzyszy mi od niemal 30 lat i podejrzewam, że nawet na emeryturze będę ochoczo wymachiwał wirtualną piłą spalinową, wypruwając piekielne flaki na PlayStation 17 czy co tam nas w przyszłości czeka. Przyznaję się jednak bez bicia, że miałem w swoim życiu moment zwątpienia. Przypadł on na okolice roku 1997. Doom po 4 latach od premiery wydawał się nie tylko przestarzały, ale też martwy. Rok młodsza dwójka była dla mnie zaledwie rozczarowującym mission packiem, którego instalowało się tylko po to, żeby zobaczyć, jak działa dodana do arsenału dubeltuwa. Konkurencja wypuszczała kozackie gierki typu Duke Nukem 3D, Blood czy Shadow Warrior, które w porównaniu wydawały się niemalże next-genowe, a id Software skupił się zaś na faktycznym next-genie, czyli Quake'u i jego sequelach, którym po piętach deptały produkcje typu Unreal czy majaczący na horyzoncie Half-Life. Powstawały co prawda niezliczone mody i levele do Dooma tworzone przez fanów, ale jako 13-letni gówniarz, który o internecie mógł sobie wtedy co najwyżej poczytać w Gamblerze, byłem przekonany, że Dooma spotkała nomen omen zagłada i porzuciłem nadzieję, że kiedykolwiek zobaczę jeszcze jakąś nową, bardziej demoniczną wersję piekła. Jakże ironiczne jest więc, że to właśnie w tym 1997 roku, roku mojego zwątpienia, ukazał się cichcem Doom 3, o którym nie wiedziałem. To znaczy, technicznie rzecz biorąc Doom 64, gdyż taką to konwencję nazewnictwa przyjęło sobie Nintendo na ówczesnej konsoli, ale praktycznie był to właśnie jak najbardziej Doom 3, czego nie omieszkali kilka lat później wytknąć niektórzy z fanów, rozczarowani odsłoną z 2004 roku, której ten tytuł przypadł oficjalnie. Ironia losu polega oczywiście na tym, że Doom 64 jest pod wieloma względami godnym konkurentem wspomnianych wcześniej Duke Nukemów czy innych Redneck Rampage'ów, ale jako że ukazał się wyłącznie na Nintendo 64, to ja, w tamtych czasach zatwardziały pecetowiec, nie miałem o nim najmniejszego pojęcia. Znaczy, wróć, okej, widziałem jedną króciutką recenzyjkę w konsolowym kąciku w Secret Service i była to recenzja idealnie oddająca ducha tamtych czasów. Mianowicie gierka została porównana do Turoka i Quake'a i tym samym zmieszana z błotem jako archaiczne ścierwo, ponieważ w epoce powszechnego przechodzenia na pełen prawdziwy, poligonalny trójwymiar Doom 64 wydawał się czymś dosłownie z poprzedniej epoki. Kilka tycich screenshotów utwierdziło mnie w przekonaniu, że jest to najwyraźniej kolejny skok na kasę w stylu Dooma dwójki. No, wiecie, no, sklecono kilka nowych leveli, po czym opchnięto je konsolowcom, którzy dotąd Dooma mogli sobie co najwyżej polizać przez monitor u kolegi pecetowca. Zwłaszcza u nas w Polsce, gdzie konsolowiec oznaczał wtedy najczęściej posiadacza Pegasusa. No a jak sobie pomyślałem do tego wszystkiego, że nie da się w to pograć, jak Pan Bóg przykazał, czyli na klawiaturze, to już w ogóle wszelkie resztki zainteresowania ze mnie uleciały i pogodzony z losem wróciłem do katowania Quake'a dwójki, przekonany, że to do tej wyłącznie serii będzie należeć przyszłość id Software oraz tym samym moja.
Jak oczywiście wiadomo, po latach uśpienia szatańskie pomioty powróciły na szczęście w kolejnej dekadzie, po raz kolejny szokując graczy technologiczną rewolucją oraz gameplayem, który nie każdemu z miejsca przypadł do gustu. Doom 3 wyglądał powalająco, ale grał się nie do końca doomowato. Do dziś jest to chyba najbardziej kontrowersyjna część całej serii. Niektórzy zakochali się w nowym podejściu od pierwszego jumpscare'a, inni, stęsknieni za arcade'owym lawirowaniem od przeciwnika do przeciwnika, do dziś nie mogą przekonać się do survivalowego rytmu rozgrywki, opierającego się głównie na tym, jak szybko jest się w stanie przełączyć z latarki na giwerę. Poprawiona edycja BFG, wydana kilka lat później, tylko częściowo zaleczyła ten podział pomiędzy fanami. Z jednej strony podkręcając tempo rozgrywki, z drugiej psując nieco klimat, ponieważ ileś procent strachu i horroru uleciało z gierki po przyklejeniu graczowi latarki do hełmu. Na szczęście dwie kolejne części, które zawitały do nas po kolejnej dekadzie oczekiwań, okazały się mniej kontrowersyjne i zadowoliły praktycznie każdego, ale dla moich dzisiejszych rozkmin istotniejsze są poniekąd te niektóre zawiedzione reakcje na Dooma trójkę. To właśnie w okolicach jego premiery po raz pierwszy zacząłem natykać się na opinię, że prawdziwym Doomem 3 był wedle niektórych właśnie ten wydany kilka lat wcześniej dziwoląg na Nintendo 64. Jako że w 2004 roku nie jarałem się jeszcze za bardzo retro gierkami, traktując tytuły z poprzedniej dekady zwyczajnie jako przestarzałe antyki niewarte mojego czasu, to i musiało minąć jeszcze kilka lat, żebym się nim na poważnie zainteresował. Cały ten dotychczasowy wywód służy bowiem jako wstęp do radosnej deklaracji. Otóż, moi drodzy, nareszcie, po 25 latach od premiery, mając wszystkie inne części zaliczone po kilka razy na przeróżnych platformach, nareszcie, finalnie nadrobiłem tę czarną owcę dumowatej rodziny. Przeszedłem Dooma 64 ćwierć wieku po jego premierze i dzisiaj się wam z tego wyspowiadam. Ale po kolei. Najsampierw pogadajmy nieco o samej gierce i o tym, jak mi się ją przechodziło. Jak już wspominałem, Doom 64 ukazał się w 1997 roku na konsolę Nintendo. Był to jeden z ostatnich oficjalnych portów wydanych w latach 90. Jak niektórzy bowiem zapewne pamiętają, Doom ukazał się pierwotnie wyłącznie na komputerach. Najpierw w 1993 na PC-tach, niedługo potem na Macintoshach. Amiga musiała obejść się smakiem, a pośród producentów konsol zaklepanie dealu na sensowny port było jednym z priorytetów biznesplanu. Kiedy pececiarze z roku na rok jarali się kolejnymi produkcjami Doomo podobnymi, co i rusz przełamującymi przeróżne bariery technologiczne, na przykład dodając do silnika możliwość skakania czy popatrzenia pod nogi, konsolowcy zaznaczali w kalendarzach planowane premiery portu Dooma na posiadanej platformie i obgryzali paznokcie, niepewni jakości finalnego produktu. Super Nintendo, Atari Jaguar, Mega Drive 32X, PlayStation, Sega Saturn, prędzej czy później każda z nich otrzymała w końcu swoją wersję. Jedne porty były bardziej grywalne, inne mniej, w niektórych usunięto kilka leveli, w innych usunięto jeszcze więcej leveli. Pomimo sporego rozstrzału w jakości, koniec końców jednak każda konsola otrzymała grę, która mniej lub bardziej przypominała to, co od kilku lat już znano z peceta. Ale nie Nintendo 64.
Widzicie, ten port jest wyjątkowy, ponieważ od początku tworzony był z myślą o zaserwowaniu graczom nowej zawartości zamiast recyklowania pierwowzoru. Poligonem testowym była wersja na PlayStation. To tam właśnie firma Midway, która zajmowała się kodowaniem obu portów we współpracy z id Software, przetestowała kilka rozwiązań technicznych nieobecnych w PC-owym oryginale, a które potem zaimplementowano na pełną skalę w wersji na Nintendo 64. W efekcie sprite'y mogły być większe, tekstury mogły mieć lepszą rozdzielczość, oświetlenie pozwalało budować odpowiednią atmosferę na mapach, a projektanci poziomów mogli poszaleć z nowymi możliwościami edytora leveli. Midway od samego początku miał na celu stworzenie całkowicie nowej gry, bez recyklowania poziomów z peceta. Już podczas prac nad portem na Playaka odkryli, że atmosferę Dooma można dość łatwo zmienić poprzez podmianę ścieżki dźwiękowej. Zamiast heavy metalowych galopat postawiono tam na niepokojące ambientowe traki, dzięki którym ogólny feeling skręcił bardziej w stronę horroru. Z nowymi możliwościami oferowanymi przez zmodyfikowany silnik wiązała się też nie tyle okazja, co wręcz konieczność stworzenia nowych sprite'ów dla giwer i przeciwników. Założenie było takie, że wszystkie ikoniczne poczwary i demony oraz dobrze znany graczom arsenał muszą pojawić się w grze, ale skoro pojawia się okazja do redesignu, no to czemu z niej nie skorzystać? Dzięki temu, odpalając Dooma 64, już po kilku sekundach, nawet nie patrząc na naklejkę na kartridżu, można bezproblemowo rozpoznać, z jakim tytułem mamy do czynienia. Jednocześnie też na pierwszy rzut oka widać, że nie jest to kolejny odgrzany kotlet z 1993 roku, tylko całkowicie nowa interpretacja dobrze znanych motywów. Niby mamy klasyczne spluwy typu dubeltuwa, obrotuwa, rakietnica czy BFG 9000, a po korytarzach ganiają nas impy i różowe paszczaki, ale mroczne dźwięki sączące się z głośników i piekielna paleta kolorów przypominają, że to jednak jest nieco inny Doom niż do tej pory. Doom 64 oferuje 32 nowe poziomy, z czego bez szperania po kątach zaliczymy 28, na końcu ubijając oczywiście paskudnego bossa. Wytężając zmysły albo zaglądając do jakiegoś poradnika, można odkryć pozostałe 4, gdzie poza satysfakcją z udupienia wszystkich piekielnych pomiotów zawartych na kartridżu, znaleźć można też upgrade do jedynej naprawdę nowej spluwy, którą twórcy dorzucili nam do arsenału. Unmaker to demoniczny laser, którego stację można podbić za pomocą wspomnianych upgrade'ów. Wygląda kozacko, choć szczerze mówiąc korzystałem z niego sporadycznie. Dużo bardziej praktycznym zastosowaniem znajdziek, które go rozbudowują, okazuje się o ironio pomoc na ostatnim poziomie gry, gdzie można ich użyć do zamknięcia trzech portali, przez które wylewają się na nas armie potworów. Bez tego czeka nas hardkorowy survival poprzedzający pojawienie się finalnego złodupca. Niestety, mimo popularności split-screenowego multiplayera na Nintendo 64, które posiadało przecież 4 porty kontrolerów, nie znajdziemy tu żadnego trybu dla wielu graczy. Midway tłumaczyło się fuck-upem Marianów, którzy nie dostarczyli im żadnych narzędzi wspomagających kodowanie multiplayera oraz przekonywało, że granie w multi, kiedy każdy gracz widzi na tym samym ekranie, co się dzieje u innych, no to jest to bez sensu. I cóż, z jednej strony mam podobne zdanie, z drugiej, biorąc pod uwagę popularność split screena w GoldenEye, to albo ja i Midway się nie znamy, albo fani Nintendo są zwyczajnie dziwni i nie przewidzisz, jakie wariactwo może im się spodobać.
Wracając do singleplayera, podczas przechodzenia gry można bez trudu zauważyć, że obietnice zmiany klimatu zostały spełnione. Levele są nie tylko mroczniejsze niż to, co się znało z peceta, ale też wszystko jest generalnie bardziej szatańskie. Pentagramy, diabelskie ornamenty, ponabijane na pale fragmenty ciał. Większość otoczenia wygląda jak z katalogu dla członków jakiejś sekty i muszę powiedzieć, że jak najbardziej mi się to podoba. Doom kojarzy mi się najczęściej z piekłem albo korytarzami marsjańskiej bazy, a tutaj mamy swoisty złoty środek, przywodzący mi na myśl widoczki z Hexena i kilku innych shooterów, stawiających bardziej na klimat fantasy niż na horror czy science fiction. Niestety cały ten wysiłek oraz jego naprawdę porządny końcowy efekt nie przełożył się ostatecznie na sprzedażowy sukces i zachwyty recenzentów. Nie można na pewno mówić o totalnej klapie, ale no cóż. Generalny konsensus był taki, że Doom 64 owszem, fajny ma klimat, porządnie wygląda i tak dalej, ale było to zdecydowanie za mało jak na 97 rok. Zagraniczna prasa była dla niego łaskawsza niż wspomniany wcześniej Secret Service u nas, ale na tle konkurencji, która na dobre przerzuciła się już wtedy na pełen trójwymiar w swoich produkcjach, wyglądało to wszystko może i uroczo, ale nie powalająco. Był to wszak rok Quake'a, Turoka, Unreala, GoldenEye'a, strzelanek, gdzie każdy przeciwnik i każda giwera były sklecone z poligonów zamiast płaskich sprite'ów. Owszem, z perspektywy czasu wszystkie te wymienione tytuły wyglądają pokracznie i o ironio Doom 64 zestarzał się dużo godniej od nich, ale sytuacja na rynku była wtedy taka, a nie inna. Każdy deweloper, który nie nadążał za nowym trendem, z automatu skazywał się na kręcenie nosem albo jawne drwiny. Sprite'y były passé i kropka. Doom 64 wobec tego furory nie zrobił, a ekipę zagoniono do prac nad portem pierwszego Quake'a na Nintendo 64. Pamiętali o nim głównie najwięksi z fanów, oczarowani unikalnym klimatem i klasycznym wbrew pozorom gameplayem. Gra się w to bowiem dość podobnie do Dooma dwójki. Jest tu sporo kombinowania przy szukaniu kluczy, dużo biegania od dźwigni otwierającej jakieś drzwi do przycisku uruchamiającego jakąś windę. Rozglądać się tu można wyłącznie na boki, ponieważ nie zaimplementowano celowania góra-dół. No i oczywiście mamy tu całe hordy ręcznie animowanych przeciwników do zmasakrowania. Pozytywna opinia wśród graczy narastała przez kolejne lata. Premiera Dooma 3 sprawiła, że zaczęto o niej wspominać coraz częściej, a rozwój emulacji Nintendo 64 oraz fanowskie porty na PC-ta umożliwiły wypróbowanie tytułu również tym, którzy nie posiadali konsoli albo dostawali padaczki na myśl o sterowaniu padem. Największym jednak comebackiem było wydanie w 2020 roku oficjalnego portu na wszystkie popularne sprzęty w ramach kampanii promocyjnej Dooma Eternala. I mimo że po troszeczku pogrywałem sobie w tą gierkę już od kilku lat na Nintendo 64, to dopiero ta wersja, dostosowana do współczesnych kontrolerów, przekonała mnie do porządnego przeorania kampanii od A do Z. I wiecie co? Naprawdę żałuję, że te 25 lat temu wypuszczono ją wyłącznie na konsolę, do tego tak zajebiście mało popularną u nas w Polsce.
Bo ku mojemu zaskoczeniu grało mi się w to naprawdę przyjemnie. W sensie, wiecie, ja kocham klasycznego Dooma, w końcu wychowałem się na nim, ale kiedy mam ochotę postrzelać do demonów, to mimo wszystko odpalam dziś raczej Eternala albo trójeczkę. Oczywiście jedynkę i dwójkę zawsze trzymam na dysku i nie ma takiego miesiąca, żebym nie pyknął sobie chociaż kilku randomowych leveli, ale bardzo, bardzo rzadko zdarza mi się przysiąść do nich na poważnie i przejść sobie któryś z epizodów w całości. Zwłaszcza w dwójce, gdzie podobnie jak tutaj mamy do pokonania 30 leveli ciurkiem pod rząd. Tymczasem Doom 64 przywiercił mnie do ekranu na kilka dni pod rząd. Z uśmiechem na ryju prułem do płaskich demonów i ani razu nie pomyślałem sobie, że muszę go skończyć. Ja go chciałem skończyć. Nie z obowiązku, żeby zaliczyć wreszcie tytuł, którego przez lata trochę unikałem, ale dla zwykłej strzelankowej przyjemności. Srogo mnie to zaskoczyło, ponieważ kilka pierwszych leveli zafundowało mi w sumie dokładnie to, co od lat znałem już z Nintendo 64, czyli co nieco frustracji wypływającej z level designu. Przyzwyczajony do współczesnych Doomów, musiałem przejść mały test cierpliwości, ponieważ jest to powrót do klasycznego rozbijania się po planszy w poszukiwaniu kluczy, w towarzystwie momentów zwątpienia, kiedy właśnie odpalony przycisk coś uruchamia. Najczęściej nie widać na pierwszy rzut oka, co uruchamia i trzeba wszystkie już odkryte korytarze przebiec ponownie, żeby odkryć, że gdzieś na drugim końcu mapy jedna ze ścian zniknęła, oferując nowe przejście. Po kilku planszach staje się to jednak nieco mniej uciążliwe. Po trochu dlatego, że level design odchodzi od chorych labiryntów na rzecz nieco bardziej logicznie zaprojektowanych wnętrz, a po trochu ponieważ instynkty z lat 90. po rozgrzewce zaczynają dochodzić do głosu i człowiek zaczyna podświadomie niemal ogarniać, co i gdzie go może czekać. Bah! Wygłoszę teraz coś, co niektórzy mogą uznać za herezję, ale uwaga, koniec końców grało mi się w to dużo lepiej niż w Dooma dwójkę. Poziom absurdalnie zagmatwanych leveli w pewnym momencie zaczyna tam bowiem wręcz przytłaczać, zmuszając nas do ślamazarnego biegania po ogromnych labiryntach w nadziei na znalezienie jakiejś dźwigni albo klucza. Zwłaszcza kiedy projektantom odpaliły się jakieś sadystyczne zapędy, których rezultatem są chore fragmenty platformówkowe, wrzucone chyba w ramach trollingu. Tutaj zaś wszystko jest takie jakby bardziej ogarnięte i stopniowo przestaje przeszkadzać, że gameplay jest totalnie inny od dzisiejszych odsłon. Zaczyna się wręcz ogarniać, że faktycznie większość poziomów z Dooma jedynki przechodzi się generalnie szybciej, ale to dlatego, że ich porypane zakątki i rozmieszczenie przedmiotów pamięta się z dzieciństwa i pierwsze podejście wyglądało przecież dokładnie tak samo jak teraz próba przejścia Dooma 64. Jeśli zaś chodzi o kwestię oprawy, to jest to właśnie powód, dla którego żałuję, że był to ekskluzyw na Nintendo 64. Jak mówiłem, w 1997 roku byłem załamany brakiem jakiegokolwiek nowego Dooma, który byłby w stanie stawić czoła konkurencji. No a ta gra jak najbardziej by się nadawała. Pewnie technologicznie nie dorastała do Quake'a, ale nie był to przecież jedyny FPS, który nadal korzystał ze sprite'ów. Na tle Hexena czy Blooda naprawdę nie ma się czego wstydzić i jestem pewien, że gdybym mógł tą grę sobie wtedy zainstalować na PC, to napierdzielałbym w nią z takim samym uśmieszkiem jak dzisiaj.
O ironio też, tak wtedy wychwalane Turoki czy Unreale zestarzały się o niebo gorzej. Graficznie, gameplayowo, natomiast Doom 64 wygląda dziś nie tyle śmiesznie, co klasycznie. A gameplay, zwłaszcza dziś, w epoce odrodzenia shooterów o nieco arcade'owym feelingu, jest nie tylko strawny, ale wręcz przepyszny. Podsumowując, jeśli nie mieliście dotąd okazji, to koniecznie ją sobie zorganizujcie. Gierkę można kupić za grosze, albo zassać w ramach Game Passa, można popykać na sprzęcie stacjonarnym, albo zabrać piekło do kibla na Switchu. Reedycja z 2020 zawiera zresztą kilka dodatkowych leveli, pierwotnie usuniętych z kartridża, więc nawet jeśli ktoś przelazł to już kiedyś na Nintendo 64, to ma sensowny pretekst do powtórki. Jeśli utkniecie gdzieś na dłużej niż 5 minut, nie wstydźcie się zajrzeć do Google'a po poradnik i śmigajcie dalej. W końcu to jest Doom. Jeden z Doomów znaczy się. Doom, który przez lata był czymś w rodzaju zagubionego przyrodniego brata, który teraz triumfalnie powrócił z wygnania w Brazylii, zajął miejsce przy rodzinnym stole, no i kiwa do ciebie wymownie, pokazując na migi butelkę i kieliszek. No co, no, z Doomem się nie napijesz?